Czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem WiktorWox, a oto Everdeep Aurora, czyli gra o świecie, w którym spadł deszcz meteorytów i cała populacja przeniosła się właśnie w podziemia. My jesteśmy tutaj małą kotką Shell, która próbuje odnaleźć swoją matkę, idąc coraz i coraz głębiej. I wybraliście tą grę w ankiecie lipcowej i, i naprawdę jestem z was dumny. <laughs> No, naprawdę, szczerze mówiąc, mimo że chciałem zagrać we wszystkie te gry, które się pojawiły w ankiecie, to chyba ta gra rzeczywiście najbardziej mi, mi tutaj do serduszka weszła. Już same, same menu główne mi, mi daje dreszcze i na, naprawdę, <laughs> no nie wiem, naprawdę dobra to jest gra. Tak bynajmniej wygląda z zewnątrz. Bo nie grałem w ogóle i nic w ogóle nie odpalałem, nie chciałem sobie nic kompletnie spoilerować, nawet nie odpaliłem na te pięć minut, jakie zazwyczaj robię, żeby troszkę po grę poznać, żeby sobie też nic tutaj nie psuć. Gra wyszła dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, więc chyba trzy cztery dni temu. E, wydana przez Nautilus, znaczy stworzona przez Nautilus Games, a Ysbryd Games wydaje. Nie wiem, kto robił tutaj muzykę, ale w menu głównym jest naprawdę dobra muzyczka. Ja nie przedłużam, bo nie ma co przedłużać. Mam tutaj, biorę mojego Jeremiasza, padzika Jeremiasza do ręki i możemy, myślę, lecieć. Cześć, słodziaku. Ta notatka wydaje się dziwna dla ciebie, ale nie mogę, nie, nie, nie mogę dać ci żadnych dodatkowych wyjaśnień. Jeśli nie wrócę w chwili, gdy to czytasz, spotkamy się w naszym stałym miejscu. Kocham cię, mama. Okej. Mamy notatkę od mamy właśnie. <laughs> Powiem wam, że no, graficznie gra wygląda po prostu cudownie. Budzimy się na ławce w ogóle tak mocno. Ławki mi się tylko kojarzą z Hollow Knightem. Okej. Przeszkadza mi troszkę ten kursor, który się tak pojawia, ale teraz go nie ma. Okej, to dobrze. Y. To są jakieś notateczki. Mogę sobie czytać na Y. No dobra, okej. Jakiś teleskop, mogę z nim interaktować? Nie. Ale mogę skakać, patrzcie to! Mogę skakać! A mogę coś jeszcze robić? Na razie nie widzę żadnych innych przycisków, tylko Y to jest, to jest to. Tutaj jakieś bam... O! Niemożliwe!
Na lewym triggerze mogę... Mogę ten? Mogę, mogę miauczeć? Bell Temple. Okej, pod X-em. Tak jak gram na padziku od Xboxa, Jeremiasz to jest padzik od Xboxa. Mhm. I co? I co, coś to mogę zrobić? Coś mogę tu zrobić, czy nie? Bell Temple. Okej, to jest notatka, a X mi tutaj niewiele robi. Może ja na razie nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. Chyba, że mam, przy, że mam przytrzymać. Po prostu macham... Macham tą... Bell Temple, tą, no tą taką yy, pochodynką. Czy co to jest? Dobra, mogę się rozglądać też, zobaczcie. No właśnie, my będziemy tu podobno się przekopywać coraz głębiej. Zobaczmy, co to jest. O, pewnie jesteś złodziejem. Czekasz, aż wyjdę z domu, żebyś mógł wziąć moje pieniądze. Czy się mylę? Są opowieści o potworach biegających w amoku y, tam na dole, zamieniając ofiary w groteskowe stworzenia. Jak, jakkolwiek czy to jest prawda, za, za starymi, tymi starymi opowieściami nie przyłapiesz mnie na jej sprawdzaniu. Zostaję tutaj, gdzie społeczeństwo ceni mnie i moje bogactwo. Dlaczego wszyscy, wszyscy ci zdezorientowani ludzie lądują przed moim oknem? Nie wiem, nie, nie wiesz jak iść w drugą stronę? Hmm. Co to jest za ziomek? Może jakiś... Właśnie tutaj... Nie wiem, co to jest? Jakieś miasto? Czy my jesteśmy na powierzchni? No to wygląda, mamy, widzimy księżyc. Księżyc w ogóle jest, widzicie, taki przebity. Dobra, Bell Temple widzę, że nie reaguje w żaden sposób. No dobra. To idziemy. No, dzień dobry. O hej, cześć, jesteś zgubiony? Zgubiona? Myślałem, że wszyscy już poszli na dół. To jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Hmm, wyglądasz, więc, więc szukasz swojej matki. Ja także kogoś szukam, ale sytuacja tutaj jest coraz gorsza w każdym momencie. Minęły już kilka godzin, odkąd ktoś tędy przechodził, ale całkiem prawdopodobne, że będzie na ciebie czekać w jednym z podziemnych schronów. Nie martw się. A przy okazji mam na imię Rob... Ribert. O Jezu. <laughs> To jest Ribert, okej. Taki Robert, ale no. E, czy nie masz jakichś narzędzi, aby pójść w dół? E, cóż, ja mam dodatkowy, dodatkowe wiertło. Mogę pożyczyć ci, dopóki nie znajdziesz czegoś lepszego. O, proszę bardzo, mamy wiertło. Używaj tego mądrze. Łatwo jest zużyć całą energię, jeśli <laughs> będziesz tak wiercić jak szalon, szalona. W każdym razie, jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w potrzebie, zadzwoń do mnie, a postaram się pójść i ci pomóc. Okej. Okay. Zostanę tutaj troszkę dłużej. Możesz pójść i mnie, mnie zobaczyć, jeśli, jeśli czegoś potrzebujesz. Mamy wiertło!
Tak jest. Szybkie, moje pierwsze, moje pierwsze wiertło. Okej. Mogę już kopać? Mogę kopać. A to co jest? Zapis. Mhm, robi się późno. Odpocznijmy. Będziemy szukać dalej w następnego dnia. Ale mogę się zgodzić, mogę nie zgodzić się. Na razie nie chcę odpoczywać. To po prostu jest zapis, jeśli rozumiem. Pospiesz się, to nie jest bezpieczne miejsce dla kogoś tak małego. Mhm. Co? Kim, kim są... Czy, czym, czym są te... A, że to są Perseidy, tak? Perseidy są coraz gorsze, wiesz? Zostanę tutaj trochę dłużej. Możesz iść i... No, możesz się ze mną spotkać, jeżeli czegoś potrzebujesz. Ale sobie gra. Też kogoś szuka. To miejmy nadzieję, że znajdziesz. Czy mogę do ciebie zadzwonić? To nie ten przycisk, to jest ten przycisk. Czy zadzwonić do Riberta? Pójdzie, a, pójdzie na pomoc! I eskortuje mnie do najbliższego ogniska. Nie no, na razie nie chcę dzwonić. Mhm. Powierzchnia jest ewakuowana. Czy nie widzisz meteorów? Znajdź kogoś dorosłego i powiedz im, żeby eskortował cię do podziemi. Okej. Tak, ja jestem dorosły, ale moim zadaniem jest, aby yy, w tej, w tej ewakuacji, aby dawać ostrzeżenia. Nie jestem tutaj, aby cię eskortować. Jeśli byłbym tutaj, aby cię eskortować, nie byłbym w stanie cię ostrzec. Więc, więc nie, wiedział, nie wiedziałabyś, że trzeba cię eskortować. Użyj swojej głowy, dzieciaku. <laughs> Co za smartas. Okej. Coś jeszcze powiesz? Nie powiesz. Widzę tu jakieś kryształki w ogóle, różne rzeczy. Tak powiem wam, że tak się zapatruję w tą grę, bo jest naprawdę, naprawdę fajnie wygląda. Mogę kopać tutaj w takim razie? Jak się kopie? Y, to jest to, a mogę też chyba... Mhm, mogę się przełączyć, okej. Tool used by the digger, by the diggers which Ribert has loaned to you. It has been uh, seen, seen better days, tak? Czyli po prostu kop kopią tym. O, mogę kopać! Patrzcie to, a mogę te kryształki zdobyć? Ja chcę kryształki. Okej, a tu pewnie jest jeszcze jakaś moc. I to się okaże, że, że się straci moc. Co my tutaj mamy? Okej, jest jakiś kowal. Okej, zobaczymy do kowala. Czy mogę mu wykopać, <laughs> wykopać sufit? Jestem ciekawy, bo to jest... Mimo że to jest gra fabularna, to widzicie, ona ma taki troszkę otwarty świat. I to, to mnie fascynuje naprawdę. Bardzo mnie ciekawiło to połączenie. Wchodź, nazywam się Remulus, Remulus, ale wszyscy nazywają mnie kowalem. Co mogę dla ciebie zrobić? Wyglądasz znajomo, um, ale mój wzrok nie jest taki jak kiedyś. Jednak mogę rozpoznać to, co nosisz. Czy to jest wiertło do kopalni, kopalniane? Wygląda, jakby widziało kiedyś lepsze dni. Mogę zrobić kilka ulepszeń dla twojego wiertła, ale to jest... Yy, ale krąży tu jakiś łobuz i mnie rozprasza. Wiem, że to jest... Yy, wiem, że próbuję swoich starych sztuczek, bo brakuje mi jednej z rękawic.
Mhm, mogę słyszeć coś... Jeśli usłyszę coś o właśnie rękawicy, może dasz mi znać, jest bardzo cenna dla mnie. Mhm, bym poszedł za tym łobuzem sam, ale mam już słaby wzrok i, i du, du, duże gabaryty utrudniają mi poruszanie się po Everdeep. Okej. Jak nazwijmy Everdeep? To jakaś taka głębia. Albo coś, wieczna głębia. Hm. No dobra. Trzymaj się blisko powierzchni. To nie jest dobry mo- moment, aby być nie, nieostrożnym, dzieciaku. Dobra, musimy znaleźć rękawice. Mhm. Drill Recharge. A tu mogę sobie naładować moje wiertło. Okej, a jak ja mam stwierdzić, czy ono jest naładowane, czy nie? Nie mam pojęcia. Ale mam tutaj wier- łada- ładowaczkę wiertła. Podoba mi się, że tutaj się taki efekt odpala. I muzyka w ogóle inna. No dobra. Co to jest w ogóle za... za jakiś materiał? I właśnie, czy żeby do niego się dostać, czy ja muszę tutaj kopać? Okej, spróbuję. Pyk, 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 pyk. Chyba tak, od góry go muszę kopać. I co to jest? Mhm. Zobaczmy w ogóle, co to jest. Ma Durasit. To jest jakiś Durasyt. Yy, Durasyt to jest yy, commonly used as currency, czyli to jest jakaś waluta. A tutaj mamy... Mhm. Ilarian. To jest bardzo lekki materiał. Remulus może coś z tego zrobić. Okej. Panie Remulusie, mam dla ciebie coś. A chyba najpierw potrzebujesz rękawicy, co? Pewnie tak. Jeśli przyniesiesz mi trochę kryształ, kryształów, tych yy, rudy kryształów, będę w stanie aby ulepszyć twój, twoje wiertło z pięcioma Ilarianami albo pięcioma kosibolitami, to wtedy będzie wystarczająco. Mam na razie tylko jeden. Jeden ten Ilarian. Może uda mi się więcej zdobyć. Zobaczymy. Trzeba by było spróbować. Ja rozumiem, że... Ja... A mogę w bok. Okej, dobra. To widzę, że... To fajna sprawa. Po prostu mi się podoba ten motyw, że to jest nadal gra fabularna. Nadal gra, w której eksplorujemy ta podziemia. A jednak robimy to fajnie tak otwarcie. Bardzo podoba mi się ten pomysł. Co tutaj jest? Oho, jakaś świątynia? What? Okej. Co? Su, supi du, du. No jakieś tam śpiewa coś tam. Subi du bi da du du ru du bu da bi du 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 bi da da du du bi da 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 qui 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 da da qui da ta. <laughs> Okej. Nie no, fajnie śpiewa.
Mhm. Ja chcę następny. Nalej mi jeszcze jeden. Tutaj jest to na mojego partnera. Myślę, że słyszałem, że potwór głębi, będę nazywać to chyba głębią, Everdeep Monster. In one, w, w jednym z... Że słyszałem o jakimś tam właśnie potworze w, w jednej z jaskiń. Miałem szczęście, gdyby mnie znalazło, zjadłoby mnie w całości. Ta kreatura jest pokryta kryształami. Jeśli cię złapie i dotknie twoi, swoją zimną skórą, już koniec z tobą. Zamienisz się cię w szkło i będziesz miał z tego powodu kłopoty. Kryształy? Nie, ten potwór jest o wiele gorszy. Nie ma w ogóle kształtu i jest kompletnie nieprze, nieprze, to nieprzenikniona masa, która pełza po wiecznej głębi yy, w poszukiwaniu ofiary do pożarcia. Panie, panie karczmarzu, nalej mi jeszcze. Mam ochotę to skończyć. Yy, prawie skończyłem. Przynieś mi troszkę też do, coś do jedzenia. Zaprosiłbym ciebie, ale zostawiłem moją skórzaną torbę w domu. Jak zawsze. Co to za miejsce? Czy karczma jakaś, jakaś tawerna? Nie wiem, czego szukasz, dzieciaku, ale nie znajdziesz tego tu. Ja szukam rękawicy. No może być jakiś łotrzyk w tawernie, nie zdziwiłbym się. Co to jest w ogóle za symbol tutaj, widzicie to? Hmm, ale nic nie mogę tu zrobić. Witaj, jestem Rodaran, poeta i przepo... ten, <laughs> jakiś e, przepowiedniacz. E, po, pozwól, że opowiem ci, ci, co widzę. No, jeśli potrafisz zinterpretować, no jakiś prorok, o, zinterpretować moje rymy, znajdziesz odpowiedzi, których potrzebujesz. Znajdziesz księżniczkę ukrytą w jej ogrodzie, e, otoczona życiem, dla których, dla niektórych ma, mającą fortunę. Mające fortunę, okej. Okay. Okej. Otoczona, księżniczka otoczona życiem w ogrodzie. A to jest co za bubr? Co to jest? Chyba bubr. Coś ukradłem. Nie wiem, co to jest. Okej. Co ciemne? Historie w głębi, w wiecznej głębi. Stories, the, the Circus. Tak mamy tutaj ten cyrk jakiś. Tak mniej więcej w tym samym czasie, dawno temu, wielki cyrk dotarł do tego ponurego miejsca. Dzięki niezwykłym artystom ich pokazy były po prostu niezwykłe. Yy, żaden widz nie, nie pozostał obojętny, bo to, co działo się w szkarłatnym namiocie, mogło go tylko zadziwić lub zaniepokoić. Ich występy były tak różnorodne, że widzowie jednym, jedne uwielbiali, a innymi gardzili. Byli szczególnie destrukcyjni wobec tych, których nie lubili. Z tego powodu cyrk postanowił podzielić się na cyrk dzienny i nocny. Rozdarło to namiot i podzielono go na dwie części. Yy, namiot dzienny stracił kolor pod wpływem światła słonecznego, stając się różowy. Natomiast namiot cyrku nocnego Yy, nabrał fioletowego koloru z powodu wilgoci. Cyrk dzienny rozrósł się, stając się jednym z naj, najwybit-, naj, najambitniejszych widowisk swoich czasów. Z drugiej strony cyrk nocny zniknął, zniknął w mroku nocy. Okej. Jakaś historia o cyrku. W sumie dwóch cyrkach. Pytanie, gdzie jest ten cyrk? Cyrk dzienny. Może odnajdziemy właśnie te, te miejsca. Czy pamiętasz, jak rzeczy były przed wojną, wojnami kryształów? Ledwo. Czasami to ch- chciałbym być w stanie pamiętać ludzi, których zostawiłem. T- tak, to jest ciężkie, aby pamiętać, kim byłem przed dołączeniem do, do Mo- Morionów. Ale to było dawno, du- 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 dużo już minęło od tego czasu. Pamiętam mojego brata, ale nasze drogi się rozeszły. Został po drugiej stronie, rozumiesz, prawda? Jak dużo ludzi. Czy brał udział w wojnie? Nie wiem, nie pamiętam. Ale prawda jest taka, że... Yy, że, że wolałbym nie wiedzieć. Zgadzam się. Już mieliśmy wystarczająco problemów, aby w, be, bez wykopywania starych konfliktów. <laughs> Dosłownie wykopywania. Okej. Co to są za ziomkowie w ogóle? Oni brali udział w jakiejś wojnie. No dobra, co to jest za miejsce? Mhm. Uuu, jakieś miasteczko? Ile kryształów znalazły, znalazłaś? Jesteś naprawdę szczęśliwa. Masz szczęście. Były używane, kiedyś były bardzo łatwe do znalezienia, ale przez lata mhm, robota kopaczy się zrobiła naprawdę trudna. Mniej kryształów, więc to oznacza mniej energii. A co się dzieje, kiedy skończy się energia? Dokładnie. To samo dzieje się nam, yy, ma mała dziewczynko. Społeczeństwo nie może progresować. Nie, niech nie skończy ci się, niech nie skończy ci się energia. No dobra. To są... Mhm. Co? O, o, opuszczone... U, uwaga, opuszczone ru, ruiny. I tu jest antykwariat. To, to rozumiem, że tutaj jakaś tabliczka. No dobra. No dobra. No to jeszcze troszkę zeksplorujemy, no ja chciałbym to miejsce zobaczyć. Ale tak powiem wam, że eksploracja tego wszystkiego... A to zablokowane. Co to ma być? The Rusty Horse... Horse... Horse's Hole Tavern. Tak, czyli jakaś tawerna pod... Pod jakimś zardzewiałym... <laughs> E, co to jest? Jakaś podkowa? Pod zardzewiałą po podkową? Okej. Czyli tutaj w ogóle nie mogę stąd wyjść. Czy mogę jakoś z tego skorzystać? Hmm. Tak, mamy Caution Abandoned Ruins, a tutaj mam antyk... Sklep z antykami. A może mam za...
A może mam za słaby ten, za słaby... Za słaby drill, też jest taka szansa, że nie jestem w stanie się przez to przekopać. Możliwe, że jak będę miał lepszy drill, to wtedy tutaj będę mógł wrócić. Okej. To na razie stąd wychodzę, bo muszę wrócić do... Ale muzyka jest świetna. Tu nie mogę tego kopać, nie. Czekajcie. Nie, chyba nie. Wyjdziemy stąd w takim razie. Ja chcę kolejny. Dobrze, dobrze. Bardzo mi się podoba, jak on nam śpiewa. A ja bym chciał na razie wyjść. Przez dziurę jakąś wychodzimy. Tak to jest od drugiej strony w ogóle jakoś dziwnie. Sekretne przejście. Dobra, po pozbierajmy kryształy, bo kryształy to jest, rozumiem, moc. Więc można rzeczywiście sobie troszkę tej mocy nazbierać, żeby na pewno nam się nie skończyła. A tam widzę, że się kończy jednak. Hmm. Nie do końca rozumiem, jak działa ta ikonka na, na lewo. Trzymaj się blisko powierzchni. Dobra. Tu bym chciał rzeczywiście napełnić sobie to. Drill Recharger. No i teraz mam napełniony. Dobra. Ale powiem wam, że klimat, klimat tej gry i jak to ładnie jest narysowane wszystko, naprawdę robi robotę. Naprawdę, no ja się fascynuję tylko tą grą. Bo nie, nie wiem, ona jakoś tak się jak, nie, nie, za bardzo nie, nie, nie zrobiła popularna. Za, nie widziałem, żeby ona jakoś mocno o niej głośno było. A póki co, moje tutaj opinie, no to są, jest naprawdę fascynująca ta gra. Dobra, wezmę sobie więcej tego. Chociaż wolałbym troszkę rudy. Tej takiej, która by pozwoliła nam ulepszyć wiertło. Trzeba by było się na tym skupić. A nie tylko na energii. Skrzynka! Proszę bardzo. Czy to mimik jakiś? <laughs> Myślałem już, już myślałem, że to jakiś mimik, ale nie wiem, czy to są jakieś mimiki w tej grze. Eee, he. Jest tutaj, proszę bardzo, kolejna ruda. Jeszcze tylko trzy. No jesteśmy bliżej ulepszenia. O, proszę bardzo. I od razu, od razu kolejna ruda. Haha, ruda i blondynka. Okej. Troszkę więcej blondynek. Yy, a co to jest? Co to jest za jakaś koza? Okej. Dzień dobry. Yy, ten, pokonaj to, chłopcze. To dzieciaku. W sumie. <laughs> Chłopcze, dziewczynko. Okej. Tutaj mogę w ogóle na tym, patrzcie, mogę się na tym, o tym wieszać. Ale co ja mam tutaj zrobić? Boję się troszkę, gdzie ja wchodzę. O, co to za miejsce? Hej, kto pozwolił ci wejść do mojego mieszkania? Dałam jasno do zrozumienia, że nie życzę sobie, żeby mi przeszkadzano. Czy nie jesteś jednym z tych wstrętnych dzieciaków? Tak, Scooby-Doo. Czy jesteś w jakimś... Jest szansa może, że jesteś tą dziewczynką, która szuka swojej matki? Jak ja to wiem? Ja wiem dużo rzeczy. Jestem... Jesteś naprzeciwko wielkiej beby.
Wszystko, co się dzieje w tej strefie, jest zapisywane w dzienniku, w moim dzienniku. I może jest tam coś też zapisane o twojej matce, ale jestem bardzo zajęta y, urodzinami mojej chrześnicy. Jest y, taką bez, niespokojną i upartą dziewczyną, tak jak jej matka. Chciałabym dać jej, jej bukiet kwiatów, ale w takich okolicznościach to... To jest luksus w, tej, w tych okolicznościach. Jeśli dasz mi jeden bukiet, mogę spróbować ci pomóc. Yes, you scratch my back and I, scr- I scratch yours. To jest takie... Nie wiem, jak to, jak to tłumaczyć po polsku, ale to jest takie powiedzonko, że hej, ja ci pomagam, to, to ty mi pomożesz. No. Ym, nazywam się Madame Beba, ale możesz do mnie mówić Beba. Okej, to cześć Beba. Taka baba, ale Beba. I ma tutaj nawet gramofon. Co z tym gramofonem? Nic, to są jakieś... Nie mam kluczyka. A tu mogę coś zrobić chyba. A nie, po prostu mogę zejść na dół. Tutaj mogę przejść? Mogę ci rozwalić dom? Mhm, jestem zajęta. I znowu, zobaczcie, teraz jest tutaj takie oko. Tak jakby tutaj były jakieś sekrety. Podoba mi się ta ściana, jest taka... Bo to jest pszczoła, tak? Tam wszystko ma sens. Okej, tu jest pani pszczoła. Tu nie ma jakiejś skrzynki? Chyba nie. No dobra. Ciekawe też miejsce, czyli trzeba bukiet znaleźć jej. Mhm, tutaj mamy ładnie regenerator. Na pewno się przyda. Nie wiem, co się stanie, jak skończy nam się energia. Może trzeba będzie zadzwonić do, do pana od góry. Tego... Jak on tam się nazywa? Robert? Rabirt? Coś takiego. Albo... No jak, jakoś w tym stylu. Tu mamy coś kolejnego w ogóle. Zaraz to zobaczymy, tylko że w sumie ja bym, ja bym kończył tutaj ten odcinek. Możemy ewentualnie spróbować znaleźć jeszcze jeden, bo tu jest, tu jest jeden or, ale jeszcze jeden, żebym sobie ulepszył drilla na, na koniec może. Chyba mogę to zrobić, czy będziemy potrzebować jeszcze tej rękawicy. Okej. Pyk, pyk. No ale pierwsze, pierwsze wrażenia naprawdę są dobre. Ja nie, nie wiem, jak to dalej tam, tam wygląda, ale motyw właśnie takiego połączenia, połączenia takiego troszkę właśnie takiej eksploracji, że jeszcze sobie kopiemy. A to jest w ogóle inny, inny or. Co to jest za or? To jest w ogóle... A tu mam jeszcze folder, jest bardziej niż prosty, prostym tutaj kontenerem. Mhm. No i mogę tutaj jakieś notatki sobie trzymać. A tu jest ten Kosibolityd. Kosibolityd to jest właśnie to. I tam jest wysoka energia. Ale ja bym chciał te zwykłe. Ten zwykły tutaj or. Może na prawo trzeba by było go szukać. Tutaj nie szukałem za bardzo. Dobra. I zaraz mi się skończy energia. O, o.
Tu jest ładowarka. Czekajcie, może spróbuję się do tej ładowarki dostać. Tu skądś może... O, to wy, wykopiemy. Proszę bardzo. Aha. Mogę się... Jak mam stąd się dostać? No mogę tu jakoś. Wydaje mi się wykopać. Okej, proszę bardzo. Tak sobie naładujemy to wszystko. Taki, mimo że <laughs> w sensie powinienem kończyć w sumie już odcinek, bo to pierwszy nie może być taki długi, ale zarazem jestem zafascynowany tym wszystkim. Ale zakończymy zaraz, tylko ja po prostu chciałbym sprawdzić, czy tu nie ma może więcej tych... Tego, bo ja rozumiem, że jak tam coś widzę, ale to może zobaczymy już następnym razem. No dużo rzeczy do eksploracji. Co to jest za jajo? Jeszcze jakieś jajo. Jakaś geoda. Mhm. Dobra. I jeszcze skrzynkę widzę. Dobra. Tu się spróbujemy wykopać. A ciekawy jestem, co się stanie, jak, jak się po prostu wszystko rozkopiemy. Czy to jakoś się regeneruje, czy, czy to jednak po prostu wykopiesz, to wykopałeś? Bo z tego co rozumiem, to się po prostu coraz bardziej będzie kończyć energia. W skrzynce mamy... Co to jest? Jakaś, jakiś woreczek. I co to jest? Mam koronkę. Co? Sakwa. No i mogę tutaj jakiś... trzymać jakieś rzeczy, prawda? No dobra, fajnie, że sakwa, ale... Bym bardziej potrzebował chyba tego... I czemu mam koronkę nad, nad sobą? To jest takie pytanie zasadnicze. Pyk, pyk, pyk. I tu nie widzę żadnego... Żadnej niestety rudy. Co jest smutne. Bardzo, bardzo szkoda. Chciałem sobie jeszcze ulepszyć tutaj mojego drilla na koniec. Może właśnie gdzieś indziej powinienem go szukać tej rudy. O, jest ruda. Dobra. I jest nawet jeszcze jedna. Bardzo dobrze. Jeszcze coś tam jest, ale ja bym sobie to zeksplorował już następnym razem. Bo niestety nie starczy mi odcinka. I co, mam pięć. Dobra. Rozumiem, że z, tamte, z tamtej rudy to będzie lep jeszcze lepsze ulepszenie. Lepsze ulepszenie, tak jest. Co to jest? A to jest jakiś... Wow! A tu jest... Też jest ten... Ten Robert? Czy to nie jest Robert? Okej. Czekajcie, próbuję się stąd wydostać, bo muszę... Muszę też zregenerować mój... Moje wiertło. Patrzcie, jaka taktyka. Może... Tak da się teoretycznie kopać, nie? O. I teraz się mogę tutaj dostać. Teraz tu. Teraz jakby tutaj... Tu by się chyba przekopię. Tylko widzę, że może być problem, bo stąd mogę nie mieć wyjścia takiego fajnego, ale chyba tędy przejdę. Okej. I co jestem na drugiej stronie? Tutaj jest ładowarka. Teraz tylko się tutaj dostać, okej. Może właśnie, może też powinienem sobie jakąś sensowną drogę robić, że wiecie, jakiś specjalny, specjalny system układania tego, żebym zawsze miał wyjście powrotne. I jakieś takie drogi sobie ładne tutaj robić. Dobra, to jest naładowane. To jeszcze spróbuję się cofnąć do pana Kowala, jeśli będzie taka możliwość.
Tutaj. Tak, tu jest skrzynka. Pamiętam, że tu spadłem. Spróbujemy to wykopać. Okej, teraz to. Widzę, że tak jakoś... Nie mogę tutaj wejść. Czyli jak tak już zacznę spadać, to już raczej spadam w dół. Ciekawy zabieg. I teraz możemy pójść na przykład... Ale to naprawdę dopracowanie to wygląda. Naprawdę wygląda na dopracowane. Mhm. Tędy nie przejdę. Mogę tu spróbować jakoś wykopać to. Jest wykopane. Pyk, pyk. I jesteśmy u kowala, proszę bardzo. Czy możesz mi naprawić tutaj coś? Ulepszyć? Aha! Widzę, że przyniosłeś wystarczająco ilarianów. To jest... Yy, już ustawiłem, żeby... Zabieram się do szybkiej pracy. Do, do pracy nad poprawą szybkości. Stuk, stuk, stuk. <laughs> Gotowe, proszę bardzo, Shell. Użyj tego bez, używaj tego bezpiecznie. Proszę bardzo! I co tu mam jakieś ulepszenie właśnie? Drill Recharger. Teraz rozumiem, że będę szybciej, szybciej tutaj kopać. Zobaczmy. No chyba jest szybciej. Nie jest jakoś szczególnie szybciej, ale, ale jak na start, to myślę, że całkiem nieźle. Dobra. Słuchajcie, odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że wam się gra podoba. Jestem... Ja, ja bynajmniej jestem zafascynowany grą. <laughs> Mi się, się bardzo cieszę, że wybraliście tą grę na, na ankiecie. Chociaż ledwo, bo na początku wygrywały inne, inne dwie gry. Ale nie znaczy, że tamtych gier też nie ruszymy. Co tam jest na górze? To chyba byliśmy. Chyba że da się gdzieś jakieś nowe miejsce wykopać. Ale nie, to jest rzeczywiście tutaj jest ten teleskop. To miejsce znamy. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na harmonogram, rzucajcie łapą w górę. No i widzimy się w Everdeep Aurora już za trzy dni. No i cóż, do zobaczenia i czołem.